W świecie początkujących przedsiębiorców od dawna funkcjonuje zasada 4F. Jeżeli szukasz pieniędzy na rozpoczęcie biznesu, znajdź je u założycieli, founders, rodziny, family, przyjaciół, friends i naiwniaków, czyli fools. Na szczęście dzięki wsparciu funduszy europejskich polscy startupowcy mogą liczyć także na inne źródła finansowania. Młodzi przedsiębiorcy pełni są entuzjazmu, rewolucyjnych pomysłów, nie boją się przyznać, że zmienią świat. A dziś sprawdzę, jak zamierzają to zrobić. Przy okazji poszukującym pieniędzy następcom Marka Zuckerberga podpowiem, gdzie tych pieniędzy szukać. Radek Brzuska, zapraszam. Fundusze europejskie z okresu 2007-2013 dały polskiej gospodarce silny impuls do rozwoju. Poprawiła się infrastruktura, przybyło dróg i autostrad. Powstały nowoczesne parki naukowo-technologiczne, szkoły wyższe rozbudowano i wyposażono w najnowocześniejszy sprzęt. Wzrosła także jakość i konkurencyjność centrów targowo-wystawienniczych, dzięki którym polscy przedsiębiorcy mogą łatwiej nawiązywać kontakty biznesowe z nowymi kontrahentami. Poprawiła się jakość infrastruktury informatycznej. Rozbudowa sieci szerokopasmowej umożliwia dostęp do szybkiego internetu firmom i użytkownikom indywidualnym w całym kraju. Celem obecnej perspektywy zaplanowanej na lata 2014-2020 jest wykorzystanie nowoczesnej infrastruktury do podniesienia konkurencyjności polskiej gospodarki. Tym razem stawiamy na intensywną współpracę przedsiębiorców i sektora badawczego. To szansa na stworzenie nowych, zaawansowanych produktów i technologii, które będą mogły konkurować na międzynarodowym rynku. Dotyczy to zarówno doświadczonych przedsiębiorców, jak również początkujących startupowców. A przykładów młodych biznesmenów, którzy rozwinęli skrzydła dzięki wsparciu funduszy europejskich, nie brakuje. Bartku, twoja firma to przykład spektakularnego sukcesu, sukcesu, który pojawił się między innymi dzięki funduszom unijnym, ale jak to wszystko się zaczęło?
Cały projekt narodził się na Politechnice Gdańskiej, na studiach inżynierskich, gdy razem z moim kolegą wymyśliliśmy, że stworzymy w ramach pracy inżynierskiej system, który sprawdza, co internauci mówią o różnych firmach, o ich produktach w internecie. Stworzyliśmy prototyp systemu, który zbierał dane tylko z jednej porównywarki cenowej, wyświetlał tylko bardzo proste wykresy i gdy nasi znajomi zaczęli mówić, że to może być fajny pomysł na biznes, napisaliśmy biznesplan do konkursu Jaskółki Przedsiębiorczości, który wygraliśmy.
Czyli bardzo szybko zaczęliście konfrontować swój pomysł z oczekiwaniami rynku, żeby nie okazało się, że świetny waszym zdaniem projekt jest zupełnie niepotrzebny dla potencjalnych klientów.
Dla nas to było najważniejsze. Widzieliśmy, że inwestorzy są zainteresowani, chociaż niektórzy mówili, że jest to beznadziejny pomysł na biznes. Zaczęliśmy rozmawiać z potencjalnymi klientami i kiedy widzieliśmy, że są oni potencjalnie zainteresowani, są skłonni za to zapłacić, Wtedy zaczęliśmy tworzyć pierwszą wersję produktu w moim garażu.
Mam wrażenie, że uniknęliście błędu popełnianego przez wiele początkujących polskich firm, czyli takiego przeinwestowania, inwestycji w firmę, siedzibę, komputery, biurka, a później paniczne poszukiwanie klientów, którzy wszystkie te potrzeby i inwestycje by sfinansowali.
Zaczęliśmy od mojego garażu, zatrudniliśmy moich kolegów i tak stworzyliśmy pierwszą wersję produktu. Dopiero kiedy mieliśmy pierwszą wersję produktu, klientów, inwestorów, dopiero wtedy założyliśmy spółkę, wynajęliśmy fajne biuro w centrum Sopotu, kupiliśmy porządne komputery i tak tworzyliśmy dalej nasz produkt.
Projekt się rozwijał, trzeba było w niego inwestować, do tego są oczywiście potrzebne pieniądze. Gdzie ich szukaliście?
Znaleźliśmy fundusz inwestycyjny, który dofinansowany był z Unii Europejskiej i to on pomógł nam rozwinąć nasz biznes dalej.
Współpraca z funduszami inwestycyjnymi to już gra z rekinami biznesu. Trzeba być naprawdę dobrze przygotowanym. Jak wam się to udało?
Ważne jest to, żeby znaleźć odpowiednich partnerów, takich, którzy dają nam nie tylko pieniądze, ale też wiedzę w zarządzaniu firmą, pomogą dobrze zorganizować chociażby księgowość, to nie jest takie proste. Krótko potem zaczęliśmy szukać kolejnych źródeł finansowania i wróciliśmy do współpracy z moją macierzystą uczelnią, z Politechniką Gdańską. Razem zaaplikowaliśmy o grant badawczy z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i w ten sposób pozyskaliśmy ponad 2 miliony złotych na rozwój technologii używanych w naszym biznesie.
Mam wrażenie, że z tej historii, którą opowiedziałeś, wynika, że same pieniądze wcale nie gwarantują sukcesu w biznesie.
Pieniądze to tylko jeden ze składników udanego biznesu. Tworząc firmę, musimy zadbać o to, żeby zadowolić jej klientów, jej pracowników, jej inwestorów. Można uczyć się na własnych błędach, ale lepiej tego uniknąć, współpracując z doświadczonymi inwestorami. Kilka moich wcześniejszych biznesów zbankrutowało, więc to, co polecam wszystkim przyszłym młodym przedsiębiorcom, to szukać inwestorów z wiedzą biznesową. I myślę, że nowe fundusze europejskie w nowej perspektywie właśnie to umożliwiają.
Historie startupów, które odniosły sukces, mają wiele wspólnych cech. Przede wszystkim potrzebny jest zespół zdeterminowanych, ambitnych ludzi gotowych poświęcić wiele dla osiągnięcia wspólnego celu. Rzadko udaje się to pojedynczym wizjonerom. Wbrew pozorom historie takich serwisów jak YouTube, Google czy Facebook to przede wszystkim wspólna praca, gra zespołowa. Dość szybko, choć nie na samym początku, pojawi się potrzeba doinwestowania projektu. Warto jednak pamiętać, że Zuckerberg, zanim zdobył pierwszych inwestorów, najpierw stworzył prototyp aplikacji, z której zaczęli korzystać już studenci kilku amerykańskich uczelni. Na tym etapie warto pozyskać fundusze od doświadczonych inwestorów, których rola nie będzie się jednak ograniczać wyłącznie do finansowania, ale polegać będzie także na wsparciu merytorycznym. Dlatego w nowej perspektywie młodzi przedsiębiorcy będą mieli do dyspozycji programy angażujące zarówno kapitał, jak i wsparcie przedsiębiorców, aniołów biznesu, funduszy inwestycyjnych czy nowoczesnej infrastruktury, takiej jak choćby parki technologiczne. Dodatkowo projekty będą mogły liczyć na wsparcie nie tylko na samym początku, ale także na dalszych etapach rozwoju wymagających zazwyczaj większego kapitału.
Od lat snujemy w Polsce wizję powstania polskiego Google'a, Nokii czy Facebooka, ale tak zupełnie szczerze, czy Pani zdaniem jest to w ogóle możliwe?
Tak, z całą pewnością mogę powiedzieć, że zdecydowanie tak i to myślę, że w najbliższej przyszłości. Od 17 lat pracuję z naukowcami, prowadzę w tej chwili ze wspólnikami publiczno-prywatny fundusz kapitałowy, który inwestuje w technologie na bardzo wczesnym etapie, czyli takie, które są obarczone wysokim ryzykiem. I nie tylko nasz fundusz, nie tylko inwestorzy, z którymi współpracujemy, ale nasi koledzy z Izraela, ze Stanów Zjednoczonych, z Chin są przekonani i nas próbują też przekonać do tego, że Polska ma ogromny potencjał i ten kapitałowy, i intelektualny, i infrastrukturalny.
Skoro w takim razie te trzy niezwykle ważne elementy, kapitał intelektualny, czyli pomysły, kapitał, pieniądze i infrastruktura w Polsce się spotykają, to co mają zrobić młodzi przedsiębiorcy czy pomysłodawcy, żeby przyciągnąć pomysły i inwestorów do ich przedsięwzięć?
Dla nas najistotniejsze jest, aby osoba bądź zespół, który prezentuje swoją technologię, był przekonany co do tego, co chce w ogóle zrobić. Jaki jest cel tego, że on dane rozwiązanie techniczne tu i teraz, w tym momencie, a nie rok wcześniej albo za 2 lata, chce wykonać.
Jakie są najczęstsze błędy, które popełniają przedsiębiorcy poszukujący inwestorów?
Po pierwsze, wycena technologii, którą należy zrobić na samym końcu, kiedy technologia jest już przygotowana do sprzedaży, a nie na samym początku, bo tyle, ile rynek jest gotów zapłacić za daną technologię, to tyle ona jest warta. Kolejny błąd to brak dobrej ochrony patentowej. Inna kwestia to zespół, którego bardzo często brakuje. Praktycznie za każdym razem spotykamy się z tym problemem. Brak zespołu menedżerskiego, który będzie w stanie pilnować bieżących kwestii. I ostatnia, aczkolwiek bardzo istotna kwestia, brak konfrontacji z rynkiem, brak chociażby podstawowej analizy rynku, żeby zweryfikować, czy nasz genialny pomysł jest bardzo fajny tylko z naszego punktu widzenia, czy rynek będzie chciał ten pomysł od nas w przyszłości kupić.
Dla mnie najważniejszym wnioskiem płynącym z tej rozmowy jest to, że pieniądze nie są problemem, a to oznacza, że wystarczy dobry pomysł i przepis na biznes gotowy. Kielecki Park Technologiczny jest jednym z nowych miejsc, w których młode firmy mogą szukać wsparcia, ale to nie wszystko. Młodzi przedsiębiorcy z całego kraju mogą wybierać spośród wielu programów finansowanych z funduszy europejskich. Zostały one skonstruowane tak, by szanse powodzenia finansowanych projektów były możliwie największe. Wymagania stawiane startupom są co prawda wysokie, ale naprawdę warto podjąć wyzwanie.
Poszukiwanie programów wsparcia warto zacząć od wizyty na stronie www.funduszeeuropejskie.gov.pl. Oprócz instrukcji i poradników dotyczących funduszy europejskich znajdziesz tu wyszukiwarkę dotacji, konferencji i szkoleń czy dane kontaktowe lokalnych punktów informacyjnych funduszy europejskich. W punktach informacyjnych wykwalifikowani specjaliści pomogą ustalić, czy Twój pomysł ma szansę na wsparcie z funduszy. Można w nich także skorzystać z konsultacji na etapie przygotowania wniosku, a także podczas realizacji projektu. Warto też sprawdzić, czy miasto, w którym chcesz rozpocząć działalność, nie oferuje startupowcom specjalnych ułatwień, tak zwanego soft landingu. To znaczy pomocy w znalezieniu taniego mieszkania, szkoły, przedszkola dla dziecka czy lekarza. Dla przedsiębiorców z Polski Wschodniej przygotowana została specjalna witryna www.polskawschodnia.gov.pl, na której można znaleźć m.in. informacje o programach wsparcia dla startupowców. Przedsiębiorcy opracowujący nowe technologie w ramach projektów badawczo-rozwojowych mogą wziąć udział w konkursach Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, których lista dostępna jest na stronie www.ncbir.pl. Źródeł informacji nie brakuje. Kolejny krok należy do Ciebie. Grzegorzu, Twoja firma działa w branży chemiczno-kosmetycznej. Do tej pory, w poprzedniej perspektywie nie korzystaliście z programów unijnych. W tej złożyliście już dwa wnioski.
Tak, jeden dotyczył zakupu sprzętu badawczo-rozwojowego do naszego laboratorium, drugi do wdrożenia nowych produktów kosmetycznych na rynek. Sprzęt zakupiony w ramach pierwszego projektu będziemy wykorzystywać do prac badawczo-rozwojowych przy kreowaniu produktów w ramach drugiego projektu.
Rozumiem, że zanim złożyliście te wnioski, wykonaliście mnóstwo żmudnej, papierkowej roboty.
Wykonaliśmy bardzo wiele badań marketingowych, badań wdrożeniowych nowych produktów i mając gotową koncepcję gotowego kosmetyku, stwierdziliśmy, że warto aplikować o środki unijne, żeby wdrożyć ten kosmetyk na rynek dla konsumentów.
A czy rozważaliście pozyskiwanie środków z innych źródeł niż tylko fundusze europejskie?
Rozważaliśmy możliwość wzięcia kredytu obrotowego bądź kredytu bankowego, natomiast dla młodej firmy, która jest na etapie rozwoju, najlepszym środkiem było pozyskanie funduszy unijnych.
A skąd czerpałeś wiedzę na temat dostępnych funduszy europejskich?
Przede wszystkim ze strony internetowej www.funduszeeuropejskie.gov.pl, natomiast też bardzo dobrym źródłem informacji była informacja od konsultantek Kieleckiego Parku Technologicznego, które wysyłały nam informacje na temat dostępnych funduszy europejskich, z których oczywiście skorzystaliśmy.
Mam nadzieję, że w Polsce powstawać będą kolejne startupy, które powtórzą międzynarodowy sukces podobny do tego, które osiągnęły prezentowane w dzisiejszym odcinku firmy. Bo rozwój takich firm to szansa dla naszej gospodarki. A szansą dla startupów są olbrzymie pieniądze, które czekają na ambitnych, pomysłowych i przebojowych przedsiębiorców. Kolejny odcinek programu Fundusze Europejskie Jak to działa? Już w najbliższą niedzielę. Radek Brzuska, do zobaczenia.